Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem chodzi o obsługę błędów w TypeScript.
Możesz dowiedzieć się, jak obsługiwać wyjątki za pomocą składni try, catch lub async, await, a także przykładów bezpiecznej dla typów obsługi błędów i tworzenia własnych błędów z przykładami kodu.
Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu.
Obsługa błędów w TypeScript odbywa się zasadniczo za pomocą konstrukcji try-catch, tak jak w JavaScript.
W TypeScript możliwe jest wyraźniejsze zarządzanie treścią błędów dzięki wnioskowaniu typów. To pozwala na bardziej precyzyjną i czytelną obsługę błędów. Podstawowa składnia obsługi błędów wygląda następująco. W TypeScript błędy przechwycone w bloku catch są traktowane jako typ any, ale zaleca się określenie odpowiedniego typu dla bezpieczniejszej obsługi błędów. Na przykład można zdefiniować i używać niestandardowego typu błędu w następujący sposób.
W tym przykładzie tworzona jest klasa o nazwie CustomError, a następnie wyrzucany jest błąd z własnymi właściwościami, takimi jak error code.
W bloku catch użyj instanceof, aby określić typ błędu i podjąć odpowiednie działania.
W TypeScript konstrukcja try-catch jest również używana do obsługi błędów podczas korzystania z funkcji asynchronicznych.
W tym przykładzie dane są pobierane za pomocą fetch, a response OK jest sprawdzane, aby zgłosić błąd, jeśli kod statusu nie jest OK. Błąd jest przechwytywany w catch, a odpowiedni log jest wyświetlany. W TypeScript używanie typów do wyjaśnienia treści błędów sprawia, że obsługa błędów jest bezpieczniejsza i bardziej czytelna. Podczas obsługi błędów ważne jest, aby wyjaśnić, jakie typy błędów mogą wystąpić i odpowiednio je obsłużyć.
Klasa `Error` w TypeScript rozszerza klasę `Error` w JavaScript i jest podstawowym obiektem do reprezentowania błędów. Korzystając z klasy `Error`, można utworzyć obiekt zawierający komunikat o błędzie i przeprowadzić obsługę błędów. Klasa `Error` jest używana w następujący sposób.
Klasa `Error` posiada następujące właściwości. Message. Ciąg znaków reprezentujący komunikat błędu. Name. Nazwa błędu.
Domyślnie jest to `Error`, ale można to zmienić, tworząc własną klasę błędu.
Stack. Informacja o śladzie stosu wykorzystywane podczas debugowania.
Ciąg znaków wskazujący, który kod spowodował błąd w momencie jego wystąpienia. Można również rozszerzyć klasę `Error` i stworzyć własne klasy błędów. Jest to przydatne w sytuacjach, gdy wymagane jest określone zarządzanie błędami. Na przykład jest to skuteczne, gdy chcesz obsługiwać różne typy błędów, takie jak błędy żądań H T T P lub błędy bazy danych. Tworząc klasę CustomError i dodając informacje takie jak kody błędów, możesz zarządzać bardziej szczegółowymi informacjami o błędach. W TypeScript przy tworzeniu własnej klasy błędu poprzez rozszerzenie klasy `Error` należy zwrócić uwagę na kilka kwestii.
Wywołanie super. W konstruktorze własnej klasy błędu należy wywołać super, aby wywołać konstruktor klasy `Error`.
Zapewnia to poprawną inicjalizację właściwości message i stack.
Dodawanie właściwości. Jeśli chcesz dodać do obiektu błędu dodatkowe informacje, zdefiniuj nowe właściwości w klasie.
Na przykład w powyższym CustomError została dodana właściwość errorCode.
Możesz obsługiwać błędy, wyrzucając je z użyciem klasy `Error` lub własnej klasy błędów, a następnie je przechwytując.
W przypadku własnych błędów również używaj instanceof, aby zidentyfikować konkretne błędy i odpowiednio je obsłużyć. Klasa `Error` w TypeScript to podstawowa klasa służąca do wykonywania standardowej obsługi błędów. Ponadto, rozszerzając klasę `Error`, aby tworzyć własne błędy, możliwa staje się elastyczna obsługa błędów w oparciu o ich typy i dodatkowe informacje. Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź U R L w opisie, aby wspomóc naukę. Jeśli spodobał Ci się ten film, rozważ zasubskrybowanie kanału i polubienie go. Dziękujemy za oglądanie.